Stachu? Stachu?
Nie. A kto mówi? A kto mówi?
A kto przy telefonie?
A to jest Jasia.
Słuchaj, jest Stachu w domu?
Nie ma.
Jak smakują
Łosie, jelenie, sarny, dziki, lisy, borsuki, kuny, jenoty, wilki i rysie. Z ptaków kuropatwy, bażanty, dzikie kaczki, gęsi, łyski, bekasy i cietrzewie.
Przekonajmy się.
Witamy w programie Mniej Więcej.
W programie, w którym komplikujemy proste rzeczy.
Mój
Tu jeszcze mamy.
Przepraszam, ten smak.
Jest... Co?
Nie wiem.
Dobra, ja mam swoją odpowiedź. Dobra, lecę.
Łoś.
Nie.
Szpinak?
Nie.
Ale jakiś idiot, to jest idiot, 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 idiot.
Tak jest! Jedziemy!